Cześć, witajcie. Dziś znowu chciałbym zapytać o waszą opinię. Podzielcie się nią, proszę. W czasach, kiedy smartfony tłuką się niemal od samego spojrzenia, bardzo istotna robi się kwestia ich ochrony, ich zabezpieczania. No jak zabezpieczyć tył smartfona? No pokrowcem. Wielu producentów jest na tyle sympatycznych, że dodaje do swoich smartfonów jakieś tam proste, niedrogie case'y. Czasem, jak mamy dużo szczęścia, dostaniemy coś w miarę porządnego z plastiku. No a czasem dostajemy po prostu taniutki silikon, ale dostajemy. I teraz chciałbym zapytać Was o to, jakie jest Wasze podejście do tej kwestii. Czy zależy Wam na tym, aby pokrowiec do telefonu znajdował się w zestawie? Czy korzystacie z tego rodzaju ochrony telefonów? Czy w ogóle korzystacie z pokrowców na telefony? Czy robicie tak jak ja, czyli ryzykujecie i nosicie przeważnie telefon bez pokrowca? No bo wiadomo, ja telefony testowe raczej noszę w pokrowcach, nauczony wieloma przykrymi doświadczeniami, ale mój osobisty telefon, mój daily driver, no już jest bez pokrowca, bo ja po prostu organicznie pokrowców nie znoszę. A wy? No odpowiedzcie mi na to pytanie. Gorąco zachęcam do komentowania. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!